Siemanko, z tej strony Dzwienkoswit, a to jest Mój Pokój Gracza, edycja 2015. Z góry przepraszam za mój nieradiowy głos, no ale niestety mikrofon i ja jakoś nie pasujemy do siebie. W każdym razie tutaj jest mój główny fotel, niestety już taki trochę postrzępiony, ale to wina między innymi o tego tutaj stworka. Tu mam stanowisko komputerowe, z którego korzystam z poradników i innego tego typu rzeczy. Tu przy okazji torba komiksów i między innymi taka, jaką nosi Cole z edycji kolekcjonerskiej Infamousa dwójki. I tu oddalając jest główne stanowisko konsolowe. Tu na górze plakat z Archiwum X, kultowy. Tu telewizor i pod nim dwie kiwające głowami figurki, między innymi Vasa z Far Cry'a trójki oraz Fallout Boya z Fallouta trójki. Tu zestaw głośników i na dole samotne PlayStation 4. Niestety bez trójki w tej chwili. Tu z tej strony mamy figurkę Arno z Assassin's Creed Unity. Tu niżej jest figurka z Watch Dogsa. A jeszcze niżej figurka Maxa Payne'a z Maxa Payne'a trzeciej części. Tu właśnie między innymi pudełko z tejże części i niżej pudełko z figurki z Assassin's Creed Black Flag. Tutaj inne pudełka z edycji kolekcjonerskich. Tu między innymi to czarne to jest Call of Duty. Wyciągnę może i położę. O! Ale przykurzone. Dobra, później się poprawi. Tu jeszcze jest jeden big box z Gothica dwójki. I też małe, mniejsze pudełeczko z Asasyna. Tu kolekcja filmowa. W sumie 3 sztuki w tej chwili. I trochę instrukcji z PlayStation 3 z różnych gier w wersji francuskiej. <laughs> Tu figurka, model samochodu z Drivera San Francisco. I obok trochę starszych produkcji na PlayStation 3 jeszcze z tą starszą wersją okładek. Tu między innymi Marvel. Tu wyżej już są gry na PlayStation 3 z tymi nowymi okładkami. Tu po kolei przejadę tak, żeby pokazać wszystkie tytuły, bo nie będę wszystkiego wyciągał i wymieniał, bo w sumie wiadomo, jak to wyglądają te zwykłe edycje. Nic specjalnego.
Tu na górze steelbooki. Tu ten pierwszy niezbyt widoczny jest z Assassin's Creed Antologii. Tu niestety te pierwsze, te niewymiarowe, mimo że były kupowane do wersji na PlayStation 3, są zbyt duże, no niestety. Nie wiem czemu tak jest, ale jest. To tu lecąc kolejne steelbooki. Tu steelbook z Black Opsa 2 jest pusty, mam po prostu sam steelbook, samej gry jeszcze nie. No ale się kiedyś zdobędzie. Tu kolejne tytuły z kolekcji. O! A tu na górze kolekcja gier na PlayStation 4. Na razie jeszcze niewielka, ale stopniowo się rozrastająca. I obok także niewielka kolekcja gier na Vita. No ale w sumie tu niewiele jest gier, także to i niewielka kolekcja. Figurka Jackiego Chana i różne artbooki oraz pudełko od Vity. Na górze pudła z edycji kolekcjonerskich, między innymi ładne pudło z Watch Dogsa i tu z Saints Row'a trójki z tymi kiepskimi głośnikami, słuchawkami. Tu ładne pudła z Asasynów i wielkie pudło z Killzona trójki. Tu książki, między innymi Diablo, Warcraft, Starcraft, okołogrowe, no i ogólnie tutaj fantastyka. Tu seria książek Star Wars kiedyś w Kolporterze były dawane. To sobie uzbierałem całą kolekcję. Tu kot. I tu mamy figurkę z Aliens Colonial Marines. A tu na górze PC-towe gry, m.in. GTA, premierowa Mafia, niestety bez Big Boxa i części Star Wars oraz Władcy Pierścieni. Tu nic, to puste pudełka były. Tu mamy figurkę Jafara z Risena 2 oraz kilka starszych tytułów z Playa 2 oraz PSP. Idąc dalej, tu mam eksponat PlayStation 3, wersja FAT, niestety nie działająca, stąd tylko jako ozdobnik funkcjonuje w tej chwili. Kubki, a tu hełm Helghasta z edycji kolekcjonerskiej trzeciej części. W sumie Fajny bardzo. I figurki z Assassin's Creed Black Flag. Dwie, w sumie obydwie wygrane, nie dokupywane osobno. Ale niestety nie mogę ich połączyć w jedną. No niby są, ale widocznie widać, że to są dwie. Jakoś, nie wiem, nie pasują do siebie te figurki. Nie wiem, czemu tak się stało. W każdym razie tutaj dalej są książki, książki. Część kolekcji gier na PC, między innymi kolekcja Need for Speedów. Schodząc w dół, dalsza część kolekcji na PC-ta, między innymi świetny Jade Empire. Mam nadzieję, że ja wciąż mam nadzieję, że kolejna część jeszcze się kiedyś tam pojawi. Tu kolejna część, znowuż kolekcji na PC i dalej PC-towe gry. Część następna. Tu fajne złote kolekcje i koniec gier na PC-ta. Tych tutaj. Zakończony steelbookiem z pierwszej części Crysisa. I tu jeszcze big boxy też z PC-towych gier. Idąc dalej, tutaj można. Tu biurko. Niegdyś z PC-tem, teraz już została tylko sama obudowa. Podkładka z Medal of Honor. I tu najlepsza część, czyli figurki. Między innymi Cola z Infamousa. I tutaj twarz Wiedźmina. Raczej no w sumie głowa. Dwóch Samów Fisherów, Ezio oraz Drake. Tutaj Batman i Helghast Sniper. No i ten nieśmiertelnik z operacją Flashpoint. Tu jeszcze niżej jest figurka z Alone in the Dark i nabój z... Nie za bardzo widać, z Saints Row 2. Tu teraz dalej jedna z ciekawszych figurek Connora z Assassin's Creed 3 oraz tutaj Kratos z najgorszej części God of War. Kolekcja Prince of Persia oraz Splinter Cella na PC-ta. A tu niżej znowu pudło z jednej z figurek Assassin's Creed i z kolekcjonerki Batmana.
Tu to na dole pudło to jest Mass Effect pierwsza część, edycja kolekcjonerska na PC. To czerwone Jade Empire i tam to jedno to jest Assassin's Creed Revelation. Takie sobie pudełko, w sumie słaba kolekcjonerka. Tutaj Alone in the Dark oraz Warhammer. Idąc dalej, pudełko śniadaniowe z Fallouta trójki, Far Cry 2 i pudło z Mass Effecta trójki. Niestety z tym brzydkim, brzydkim znaczkiem PEGI. Kiedyś będę musiał to sobie wymienić, bo mi się nie podoba. Tu piękna skrzynia z King's Bounty, legenda, edycja kolekcjonerska i tutaj jest jeszcze Wiedźmin oraz antologia Asasyna. Tu na dole jeszcze kolekcja wszechczasów Heroesów, części od 1 do 5 wszystkie. Tutaj mamy beczkę z Risena dwójki z edycji kolekcjonerskiej. Tutaj kuferek z Uncharted'a 3 oraz tu fajny pojemnik, czy nie wiem jak to nazwać, z Assassin's Creed Brotherhood, pudełeczko. W sumie jedno z tych ładniejszych. I kolekcja komiksów, która mi się uzbierała, obecnie 59 części, tworzących już zgrabną całość. Można też na górze pokazać flagę wywieszoną od tak, tą z Risena dwójki też. I ogólnie z oddali całość tego pokoju tutaj. Tak oto się prezentuje moja kolekcja na początek roku 2015. No. To żegnam i życzę miłego dnia.